Ślizgać można się nie na lodzie, a na plastiku. To specjalna nawierzchnia przeznaczona do jazdy na łyżwach latem.
Co jakiś czas pryskamy taką substancją w miarę tłustą, dzięki czemu jest większy poślizg, można się tam poślizgać.
Przy letnim lodowisku czynna jest wypożyczalnia łyżew. Te nie różnią się od tych standardowych.
Normalne łyżwy z metalową płozą, które szlifujemy po każdym użyciu na specjalnej maszynie, która znajduje się za mną. I na łyżwach jeździ się tak jak tutaj po tej nawierzchni, tak jak na normalnym lodzie, tylko troszkę może czasami wolniej.
Wstęp na suche lodowisko jest możliwy w zamian za dokonane zakupy w galerii. Żetony można zamienić również na chłodny napój lub watę cukrową.
Wystarczy, że zrobi pan zakupy za minimum 20 zł, wtedy przysługuje panu jeden żeton. Im więcej będzie miał pan kwoty na paragonie, tym więcej przysługuje panu żetonów. Z tym, że wykluczamy leki, alkohol i tytoń. Żetony wymieniamy na watę cukrową, koktajl, jazdę na łyżwach 15 minut lub malowanie twarzy. I żetony można wykorzystywać do 10 sierpnia, czyli dzisiaj pan wszystkiego nie musi wydać.
Suchej jazdy na łyżwach będzie można próbować do 10 sierpnia.